Nasza firma, Laboratorium Kosmetyczne Canexpol, została założona w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym czwartym roku. Dwa lata później wybudowaliśmy swój pierwszy własny zakład w Mińsku Mazowieckim, ukierunkowany na produkcję oraz dostarczanie bezpiecznych i nowoczesnych produktów kosmetycznych spełniających potrzeby i oczekiwania klientów, a także otworzyliśmy własne laboratorium badawcze. Laboratorium tworzone pod okiem doświadczonych technologów, którzy z powodzeniem tworzą receptury dopasowane do indywidualnych potrzeb klienta. Swoją działalność poświęcamy dwóm ważnym wartościom: urodzie i pielęgnacji. Dążymy nieustannie do doskonałości, aby zapewnić klientom tylko najlepsze rozwiązania. Posiadamy piętnaście grup asortymentowych i jesteśmy w stanie wyprodukować dowolny kosmetyk. Począwszy od produkcji kontraktowej kosmetyków private label, poprzez konfekcjonowanie kosmetyków saszetek czy też tub, kończąc na suplementach diety. Pod marką klienta możemy wyprodukować szeroką gamę produktów. Nasza firma zapewnia wszystkie usługi w jednym miejscu: kompleksowy rozwój nowej linii, zaprojektowanie opakowań, produkcję, certyfikację oraz dostawę gotowych produktów do magazynu. Prowadzimy szereg mikrobiologicznych badań, a nowoczesne oprzyrządowanie laboratorium pozwala zbadać jakość wytwarzanego produktu. Nasza produkcja jest certyfikowana według najwyższych norm, co gwarantuje bezpieczeństwo oraz pewny system zarządzania jakością zgodnie z postanowieniami i wymaganiami międzynarodowych zasad. Nasi technolodzy nieustannie doskonalą się dla klientów, biorąc udział w specjalistycznych konferencjach i seminariach. Współpracujemy ze światowymi dostawcami surowców przy opracowywaniu innowacyjnych produktów. Doskonały system zarządzania procesami biznesowymi oraz kontrola na różnych etapach daje nam pewność, że produkty opuszczające nasz zakład są najwyższej jakości. Nasze biuro tworzy silnie zgrany zespół, który z zaangażowaniem uczestniczy w każdym projekcie. Nasze bogate doświadczenie oraz zdobyta przez lata wiedza pozwalają na profesjonalną obsługę wszystkich dotychczasowo pozyskanych klientów. Od kilkunastu lat współpracujemy z klientami nie tylko krajowymi, ale również zagranicznymi, między innymi z Włoch, Anglii, Rosji, Norwegii czy też Niemiec. Realizując aktywnie założone przez nas cele, wspólnie przyczyniamy się do osiąganych sukcesów. A dowodem na to są liczne nagrody, które otrzymujemy od ekspertów. Laboratorium Kosmetyczne Canexpol. Jesteśmy tu dla Was.